Szanowni Państwo, władza nie jest dana raz na zawsze. Dzisiaj po raz ostatni mam zaszczyt przemawiać jako przewodniczący pierwszego liceum ogólnokształcącego w Bochni. Na zakończenie mojej kadencji chciałem przede wszystkim Państwu podziękować za ostatnie 2 lata. Dziękuję dyrekcji, która zatwierdzała moje różne pomysły, a drzwi do gabinetów dyrektorów były dla mnie zawsze otwarte. Te podziękowania składam na ręce pani dyrektor Jolanty Kruk. Dziękuję Starostwu Powiatowemu w Bochni, które wspierało wiele moich inicjatyw. Podziękowania kieruję na ręce pana starosty Adama Korty. Dziękuję wszystkim nauczycielom. Szczególnie chciałem podziękować opiekunom samorządu uczniowskiego, pani Annie Czaj oraz panu Tomaszowi Lysemu. Dziękuję wszystkim pracownikom szkoły, bez których wiele moich pomysłów nie zostałoby zrealizowanych. Dziękuję przewodniczącej Rady Rodziców, pani Agnieszce Morawiec, za wsparcie finansowe i pełną gotowość do działania. Dziękuję wszystkim uczniom, którzy z zaangażowaniem włączali się w akcje organizowane przez samorząd. Te podziękowania chciałem skierować do przewodniczących wszystkich klas, z którymi miałem okazję współpracować przez ostatnie 2 lata. Przede wszystkim chciałem podziękować moim kolegom i koleżankom z samorządu uczniowskiego za ciężką pracę na rzecz naszej szkoły. Te podziękowania kieruję na ręce mojego zastępcy, Jakuba Capika. Szanowni Państwo, przez ostatnie 2 lata wydarzyły się też rzeczy, za które chciałem przeprosić. Więc przepraszam wszystkich, którzy poczuli się przeze mnie w jakikolwiek sposób skrzywdzeni. Na koniec chciałem Państwu życzyć, aby nowy samorząd w dalszym ciągu realizował swoje plany, służąc naszej szkole w taki sposób, jak ja przez ostatnie 2 lata. Dziękuję za uwagę.